Zanim zaczniemy, to bardzo szybkie podziękowanie dla Aziego, który wykonał te bardzo ładne sprite'y dla mojej fursony do wykorzystania na filmach, jak i na streamach. Bardzo Ci za to dziękuję i jesteś naprawdę zajebistą osobą. Też dodaję, że Azji robi też arty na zamówienie, więc jeśli jesteście zainteresowani tym, by dla ciebie narysował arta, to wcześniej podałem nazwę użytkownika na Discordzie i możecie do niego napisać. A teraz lećmy z filmem. Siema! Chyba widzieliście wszystkie obrazki na r/Linux Kukurydza pokazujące bardzo ładne pulpity swoich dystrybucji Linuxa. I pewnie widziałeś pewne okno terminala z informacjami o systemie. Więc Ci przedstawię dwa rozwiązania do pokazania swoich informacji o komputerze randomowym ludziom w internecie. Neofetch, jak i jego następcy fastfetch. Jak one działają i z którego najlepiej korzystać w 2025 roku. Zapraszam do oglądania. Najpierw przedstawmy wszystko, by było wszystko zrozumiałe. Neofetch to był program napisany w Bashu do pokazywania informacji danego systemu operacyjnego pokroju z jakiej dystrybucji Linuxa korzysta, rozdziałkę monitorów, czy coś tak trywialnego jak GPU i CPU komputera, gdzie obok tego jest logo danej dystrybucji, a najczęściej w formacie ASCII Arta i jest bardzo modyfikowalny, ale trzeba trochę skilla w programowaniu, niestety. Sam neofetch wspiera od znanych systemów operacyjnych typu właśnie Linux, Windows i macOS. Tak, jest wersja na Windowsa, aż to tak mniej znanych pokroju Minix AIX czy Haiku. Jednak niestety 26 kwietnia 2024 roku, czyli tak ponad rok temu, neofetch został zamknięty ze względu na to, że twórca zdecydował się o zakończeniu wsparcia. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo jaki powód też. Ale całe repo na GitHubie neofetcha zostało zarchiwizowane, gdzie też najnowsza wersja na GitHubie to ta z 2020 roku. Jakby neofetch dalej działa, jednak większość funkcji będzie źle działać albo po prostu przestanie działać wraz z rozwojem kernela Linuxa, jaki też jest bardzo niebezpieczny ze względu na luki w zabezpieczeniach. Jego duchowym następcą jest fastfetch, który jest bardziej rozwinięty niż jego starszy i wąchający kwiatki od spodu brat. Na GitHubie są bardziej rozwinięte informacje, jak i też pozwala na łatwiejszą kustomizację poprzez konfigi, jak i obsługa obrazków w formacie PNG jako logo zamiast ASCII Arta przedstawiającego logo systemu, czy wyświetlanie modułów, jakie to Ciebie interesują, zamiast całości informacji. Główną różnicą pomiędzy FastFetchem a NeoFetchem, oprócz większej możliwości personalizacji, jest więcej informacji na temat komputera pokroju, jakie ma podpięte, czy podpięte monitory, jakie są wykorzystywane przez system operacyjny. W przeciwieństwie do NeoFetcha, FastFetch jest do dzisiaj aktualizowany i wspierany przez twórców. No i do tego jest znacznie szybszy w działaniu ze względu na bycie napisanym w C zamiast w Bashu. Co mam na myśli? Neofetch napisany w Bashu był bardzo dobry, jednak miał taki główny problem, jaki jest długi okres wykonywania polecenia. Fastfetch przeniósł się na język C, by działać dobrze, jak i naprawić problem NeoFetcha, czyli swojego protoplasty, jakim jest skrócenie okresu oczekiwania na wykonanie polecenia. Stąd taka nazwa, fastfetch, bo jest szybszy od NeoFetcha. Więc personalnie uważam, że fastfetch jest bardzo dobrą opcją do szpanowania się, że ze swojego pulpitu komputera zrobiliście terminal, który by jedynie kapłan Mechanicus ogarnął, gdzie jest przeglądarka internetowa, a gdzie jest komunikator Vox. Neofetch jest już takim reliktem przeszłości i niesie ze sobą niebezpieczeństwa związane z lukami w zabezpieczeniach, jak i też, no powiedzmy sobie, wszystko się zepsuje, gdy będzie nowy kernel Linuxa, czy wszystko zaktualizuje się do tego, że neofetch nie będzie działać. A fastfetch dla mnie jest znacznie lepszą alternatywą, a nawet zamiennikiem dla NeoFetcha. Resztę pokroju hyfetch, ScreenFetch czy countryfetch można potraktować jako taką alternatywę, jak dalej ufacie temu, jak neofetch został napisany, lub dla samej ciekawości, że to w ogóle istnieje, lub najzwyczajniej w świecie pobawić się tym, czy coś w tym stylu. Więc to byłem ja, Szpiegos. I jak wam się film spodobał bardzo, to zapraszam do subowania kanału, dania łapki w górę, czy napisania komentarza. Jak i też zajrzenie w moje social media, które są zawsze w opisie kanału, jak i filmów. A ja to idę zagrać w Minecrafta na Switchu 2, gdzie jego ekran został streamowany na Lidlomixie. Do widzenia wszystkim w następnym filmie.